Agata Sendecka, dzień dobry. Zaczynamy informacje lubuskie. Dowódca jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej generał Janusz Adamczak otrzymał z rąk prezydenta Bronisława Komorowskiego drugą gwiazdkę generalską. Uroczystość odbyła się w Warszawie, ale Dzień Wojska Polskiego świętowano także w naszym regionie, między innymi w Gorzowie i Sulechowie. Obchody są organizowane dla upamiętnienia zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
To miało być i było radosne święto. Pięcioletni Olek z tej okazji włożył nawet rycerski strój zakupiony w Malborku.
Tam był krzyżacki zamek i tam były takie stroje.
Dla wielu Lubuszan piętnastego sierpnia to okazja do świętowania całymi rodzinami.
Z wnuczkiem przyszłam. Tata jego jest wojskowy, brat wojskowy. Dużo jest takich uroczystości w tym dniu u nas.
A to właśnie służba w wojsku w ostatnich latach zyskuje na popularności, głównie ze względu na dobre warunki socjalne.
Jest to stabilna praca, jest to również pewnego rodzaju przygoda oraz też właśnie możliwość podnoszenia swojej kwalifikacji.
Święto Wojska Polskiego to szczególny dzień nie tylko dla tych, którzy aktualnie pełnią służbę, ale także dla tych, którzy zakończyli ją wiele lat temu.
Jest to dla nas no, takie wspomnienia bardzo takie przyjemne z lat służby wojskowej.
Interesuje mnie to, co się dzieje w wojsku przede wszystkim, jak to się dzieje, jak to się odbywa. Czy to tak samo jak myśmy służyli, czy trochę inaczej.
Podczas wszystkich wojskowych uroczystości sporo mówiono o heroizmie i poświęceniu, jakie towarzyszyło uczestnikom Bitwy Warszawskiej. Bitwy, która miała wpływ nie tylko na losy Polski, ale całej Europy.
Wielka milionowa armia została zatrzymana na Wiśle przez naszą armię i to jest szczególny akcent w historii, dziejach oręża Wojska Polskiego.
Wśród kombatantów i byłych żołnierzy Święto Wojska Polskiego kojarzy się nie tylko z rocznicą Bitwy Warszawskiej, ale także z rocznicą Bitwy pod Lenino. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Święto Wojska Polskiego obchodzono właśnie dwunastego października.
Uważano, że ta bitwa jest bardzo ważna. No na pewno była bardzo ważna dla Polaków, którzy znaleźli się w tym czasie na terenie Związku Radzieckiego.
Dla wszystkich, którzy uczestniczyli w uroczystościach z okazji Święta Wojska Polskiego, najważniejsze było jednak to, żeby oddać cześć tym, którzy zginęli w walce o wolność. W intencji tych, którzy przelali krew za ojczyznę i polegli na różnych frontach, modlono się także podczas mszy świętych w kościołach całej diecezji.